Na wykresie kursu akcji Allegro przeważają ostatnio zniżki, jednak zdaniem analityków prognozy są wciąż korzystne. Choć wycena akcji jest wysoka, to według ekspertów prognozy wyników za drugi kwartał 2024 są dobre, a większość rekomendacji to zalecenia kupna. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na film dotyczący akcji Allegro. Kiedy w maju Allegro opublikowało wyniki za pierwszy kwartał, inwestorzy przyjęli je z dużym optymizmem. Informacje o wzroście przychodów o 6,6% rok do roku i skoku skorygowanego zysku na poziomie EBITDA o 33% rynek nagrodził wyjściem notowań na ponad dwuletni szczyt i zbliżeniem się ich na wyciągnięcie ręki do ceny z oferty publicznej z 2020 roku. Jednak choć spółka jednocześnie podała optymistyczne prognozy na drugi kwartał, to od tamtego czasu kurs cały czas się osuwa. W porównaniu ze szczytem jest już na 14% minusie, a w poniedziałek chwilowo znalazł się najniżej od ponad 3 miesięcy. Jak w analizie dla StockWatch ocenia Przemysław Staniszewski, wynik EBITDA w uproszczeniu zysk operacyjny powiększony o amortyzację w zakończonych 3 miesiącach rósł w solidnym tempie. Jak zauważa analityk, który jednak przypomina o czynnikach ryzyka, którym czoła stawia Allegro, istnieje szansa, że EBITDA w segmencie krajowym wzrosła nawet o 180 milionów złotych. Wśród nich specjalista wskazuje na trzy kwestie: wysokie koszty ekspansji zagranicznej, ograniczone pole do dalszego zwiększania prowizji od sprzedających oraz możliwą podaż akcji ze strony głównych akcjonariuszy. Jak oblicza ekspert StockWatcha, finansowanie działalności międzynarodowej ma pochłaniać około 20% EBITDA wypracowanej w polskiej części biznesu. Według niego pole do dalszych podwyżek prowizji jest ograniczone przez zagrożenie ze strony konkurencji, a akcjonariusze Sidinan, Permira i Mepinan mogą chcieć sprzedać część akcji w transakcji typu ABB. Jak komentuje w analizie dla StockWatcha Staniszewski, po ostatniej ABB z połowy kwietnia przez kolejne 90 dni obowiązywał lock-up, gwarancja powstrzymania się przed sprzedawaniem akcji. Jednak on właśnie wygasł. Co będzie dalej? Tego nie zamierzam wróżyć, ale ten czynnik należy brać pod uwagę przy decyzjach inwestycyjnych. Mimo to, zdaniem Dominika Niszcza z Trigon Dom Maklerski, w długim terminie Allegro nadal powinno móc pochwalić się dalszym wzrostem biznesu w Polsce, a to przełoży się na zwiększenie udziałów platformy w rynku detalicznym. Jak przewiduje analityk, mimo oczekiwań niewielkiej dynamiki wzrostu GMV, czyli łącznej wartości sprzedanych towarów, spółka będzie w stanie zwiększać swoją rentowność. Jednocześnie zagraniczna konkurencja, która weszła w ostatnich latach na polski rynek, nie zagrozi pozycji numer 1, którą cieszy się Allegro. Jak zaznacza specjalista, mimo to wynikające z tego dla akcji spółki ryzyko trzeba brać pod uwagę. Konkurenci zwiększają udziały rynkowe, a trzeba pamiętać, że strategia Amazona w odniesieniu do polskiego rynku jest nakierowana na długi termin. Jak przewiduje ekspert Trigona Domu Maklerskiego, wyniki kwartalne, które Allegro poda dopiero we wrześniu, pokażą wzrost marży, w szczególności na rynku polskim.
Wspierać go będą podwyżki prowizji od sprzedawców oraz większy udział kosztów dostaw ponoszonych przez sprzedających uczestniczących w programie Smart. Spółka powinna zanotować dalszy wzrost na linii przychodów marketingowych, które są wysokomarżowe. Rozwija się też segment płatności, czyli usługa Allegro Pay. Jak zapowiada analityk, rosną też koszty, zwłaszcza te związane z wynagrodzeniami, jednak pozytywnych akcentów w sprawozdaniu za zakończony kwartał będzie więcej. W raporcie sprzed 3 tygodni specjalista Trigon Dom Maklerski zalecał kupno akcji Allegro, wyceniając jedną na 44 zł, czyli aż o 24% powyżej ich bieżących notowań. Potencjał w akcjach spółki widzi też większość pozostałych pokrywających ją analityków. Wśród wystawionych rekomendacji zdecydowanie przeważają te kupuj lub przeważaj. Jeśli jednak wierzyć Staniszewskiemu ze Stockwatcha, to korzystne perspektywy mogą już być przynajmniej częściowo uwzględnione w cenach. Wszystko dlatego, że jak podkreśla ekspert, akcje Allegro nie należą do tanich. Wskaźnik EV do EBITDA, funkcjonujący na podobnej zasadzie jak cena zysk, ale uwzględniający w wartości przedsiębiorstwa i wynikach udział nie tylko akcjonariuszy, ale i posiadaczy obligacji, wynosi około 15. Jak oblicza analityk, jeśli spojrzymy na wskaźnik cena-zysk, to jego trzycyfrowa wartość jest kosmiczna. Obejmuje ona jednak odpis związany z przejętą czeską spółką MOL i gdyby wyeliminować jego wpływ, to otrzymamy poziom trochę poniżej 40 jednostek, czyli wciąż dość wysoki. Allegro jest platformą handlową numer 1 w Polsce. Sprzedaż realizowana jest głównie przez firmy za pośrednictwem platformy e-commerce typu Marketplace Allegro.pl. Od października 2016 Allegro należy do funduszy Cinven, Permira i Mid Europa. Spółka zadebiutowała na GPW w październiku 2020 i wchodzi w skład indeksu WIG20. Dziękuję już za oglądanie. Jeżeli macie propozycje dotyczące kolejnych spółek, które powinniśmy dla Was przeanalizować, dajcie nam o tym znać w komentarzach. Napiszcie też, dlaczego chcielibyście, żebyśmy je wzięli na warsztat. A tymczasem już do zobaczenia w nadchodzących odcinkach.